Dzień Niepodległości to polskie święto narodowe obchodzone jedenastego listopada na pamiątkę odzyskania w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku niepodległości po stu dwudziestu trzech latach rozbiorów dokonanych przez Austro-Węgry, Rosję i Prusy. Droga do niepodległości to droga jakżeż trudna, żmudna, okupiona krwią rannych i pomordowanych. Przeznaczony na święto niepodległości to data symboliczna, gdyż w tym dniu dokonało się wiele ważnych wydarzeń w naszym kraju, które zainicjowały powrót do Polski wolności i niepodległości. W tym to dniu nastąpiło podpisanie kapitulacji Niemiec na froncie zachodnim i tym samym zakończenie pierwszej wojny światowej. W tym też dniu Rada Regencyjna w Warszawie przekazała marszałkowi Józefowi Piłsudskiemu władzę nad wojskiem. W tym też dniu, po długich, żmudnych rokowaniach, rozpoczął się proces wyprowadzenia wojsk niemieckich z Królestwa Polskiego. Święto Niepodległości dopiero ustawą w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku było uroczyście obchodzone w Polsce, ale zaledwie tylko dwa razy przed rozpoczęciem drugiej wojny światowej. Oficjalne obchody Święta Niepodległości z wiadomych względów w czasie okupacji były niemożliwe, a każde próby nieoficjalnego świętowania mogły zakończyć się utratą życia bądź wywiezieniem do obozu. Po drugiej wojnie światowej władze komunistyczne również uniemożliwiły Polsce obchodzenie Dnia Niepodległości, czyniąc z dnia dwudziestego drugiego lipca święto narodowe jako pamiątkę podpisania manifestu P K W N.
Tak też dopiero w wyniku rokowań przy okrągłym stole Sejm dziewiątej kadencji dwudziestego pierwszego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku uczynił dzień jedenastego listopada świętem narodowym, Dniem Niepodległości, tak obchodzonym przez nas już bez mała dwadzieścia lat. Dzień ten składa do wielu refleksji. Refleksji nad naszym krajem, wolną, niepodległą ojczyzną. Gdy dziś przejdziemy ulicami naszego miasta i spojrzymy na przyległe domy, to nie do końca możemy zauważyć, że naród potrafi się cieszyć i świętować z tego, że dziś może żyć w wolnym kraju. Świadczą o tym choćby tak nielicznie wywieszone flagi państwowe. Smutna to rzeczywistość. Ktoś powie, jesteśmy przecież Europejczykami. Tak, jesteśmy w Unii Europejskiej. Jesteśmy wolni, nic nam nie zagraża. Tak, jesteśmy w NATO. Mamy dobre stosunki z sąsiadami, możemy czuć się pewni i bezpieczni. Czegoż jeszcze trzeba? Przecież nie będziemy chwytać za broń, żeby walczyć o wolność. Tak, ojczyzna nie potrzebuje dzisiaj karabinów i walczących ludzi, ale potrzebuje ludzi zgodnie w dobru i rozmnażaniu dobra społecznego, pracy na cześć jego, jej dalszego rozwoju. Ależ jakże się cieszyć, skoro rozbrat w narodzie w tak szczególnym dla nas dniu jest tak bardzo widoczny. Smutna to rzeczywistość, gdzie nie potrafimy się jednoczyć i dzielić wokół, dzielić sprawami wokół rozwoju naszej rzeczywistości w wolnej Polsce, nie potrafimy się jednoczyć w wspólnych celach na rzecz jej pomnażania i dobra społecznego. Chcę powiedzieć, że ojczyzna i miłość do ojczyzny to jak każde uczucie. Trzeba je pielęgnować, troszczyć się i dbać o nie. Ojczyzna potrzebuje naszego zaangażowania, zgodnej współpracy i działania. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalona.
To fragment wiersza Wisławy Szymborskiej, jaki zapamiętałem z czasów, kiedy chodziłem do szkoły podstawowej. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Dziesiątej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę Rada Miejska Czechowic-Dziedzic, chcąc uczcić pamięć wszystkich, którzy walczyli o wolną Polskę, podjęła uchwałę o odbudowie Pomnika Wolności. Wolność. Jedno słowo, a tak wiele znaczeń. Wolność osobista, wolność wyboru, wolność polityczna, wreszcie wolność narodu. W powszechnym rozumieniu wolność pojmowana jest jako swoboda w wyrażaniu uczuć, emocji czy poglądów. Pozbawiony jej człowiek czuje się ograniczony, a przez to nieszczęśliwy. Pozbawiony jej naród jest uciemiężony i nieustannie zabiega o jej odzyskanie. Ileż to razy wolność była łamana przez rasizm czy socjalizm. Za sprawą Hitlera i Stalina nie miały prawa stanowić o sobie narody. Było to absolutnie sprzeczne z koncepcją polityki wypracowaną przez chrześcijańską Europę Narodów, gdzie prawo do wolności jednego narodu ograniczone było prawem do wolności drugiego. Nie ma wątpliwości, że wolność jest najcenniejszą wartością dla każdego z nas. A skoro tak, tak jest, czyż nie powinniśmy szczególnie pamiętać o tych, dzięki którym jako naród możemy dziś czuć się wolni? Wyrazem naszej pamięci i wdzięczności niech będzie ponowne wzniesienie zburzonego Pomnika Wolności. Taką decyzję podjęła już Rada Miejska i oczekuje jej realizacji. Już piętnaście lat spotykamy się co roku przy cieniu Pomnika Wolności. Najlepszą okazją na jego odsłonięcie wydaje się być siedemdziesiąta rocznica jego zburzenia, siódmego września dwa tysiące dziewiątego roku. Wierzę, że dzisiejsze obchody Święta Niepodległości są ostatnimi obchodzonymi w cieniu wolności.
Pomnik Wolności to nasz wyraz wdzięczności dla tych, którzy oddali za nią życie, walcząc w legionach u boku marszałka oraz na wszystkich frontach drugiej wojny światowej, a także po jej zakończeniu. Bez wątpienia stać nas na taki hołd za wolność.